Barbara Kurdej-Szatan nago w wannie z córk. O dwa kreska ne wideo gwiazdy M jak mi bo. Barbara Kurdej-Szatan nago na Facebooku i Instagramie. Taki widok to rzadko, bo serialowa Joasia z M jak mi bo zwykle publikuje grzeczne Z D J z córki M M. Tym razem jednak zrobi bawyjtek. Podczas wieczornej kapieli w wannie razem z siedmioletni Hani nagraby zabawę wideo ze swoimi popisami wokalnymi. Oczywiście aktorka nie pokaza ba zbyt wiele. Zazboni ba najbardziej intymne czecicia ba swojego i Hani. Dzikim okreska liwociom aplikacji w telefonie obie wystroiby się jeszcze w królicze uszy. Wyszło zabawnie, a poza tym aktorka z M jak mi bo nie będzie Oscar kreska Anna, kreska E szokuje nagoci w internecie i to przy dziecku. Pytanie tylko, czy wpada kapasi nago z siedmioletniej córki obna kreska a przed nim ciabo? Trzeba przyzna, że córka Kurdej-Szatan odziedziczy ba talent po mamie i tacie. M gwiazdy M jak mi bo, Rafa Szatan, jest przecie kreska znanym muzykiem. Siedmioletnia Hania chyba ju kreska ronie na wokalistka albo aktorg. Dziewczynka ma za sobą udział w serialach M jak mi bo i w rytmie serca.
And I